Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Witajcie, jestem 13, ze mną jest znowu Dombras.
Witam.
No. I teraz nagrywamy Survivala. Tutaj mam już takie początkowe itemki, takie słabe.
Ja nie mam.
Początkową bazę. Kordów nie podam.
A, Kit Tools, rzeczywiście. Kit ciasteczka. Mogłeś mi powiedzieć.
A ja ich nie używam ogólnie.
Ja mi się przydadzą, ja muszę w ogóle kopać coś to.
Nie musisz. Nie rób sobie zbroi, ja już ci robię.
Mhm.
Wyposażenie sobie zrób.
Dobra. Znaczy wiesz co, na razie tym kamiennym będę robił.
Nie, żelazne, zobacz, ile mam żelaza. I cały czas się przepala.
Co sobie zrobię? Mieczyk. Kilof, siekiera, łopata.
Siekiera matka, baba, Marian Paździoch to pierdolę.
3, 3.
Siekiera matka, twój wuj, Marian Paździoch to je chuj.
Brakuje mi jednego patyka.
Powinno tam być drewno. Ogólnie teraz mniej laguje niż prędzej.
A nie, dobrze, dobrze, dobrze wyliczyłem, dobrze. Bo zapomniałem, że na miecz jest tylko jeden potrzebny.
O, ja sobie tutaj...
Daj mi coś pokopać.
No to zeskacz do wody.
Nie. A tu jest drop, czy?
Nie, z rudy.
O, w mordę.
No widzisz. Tekstur pack mi się przyda.
No bo tu masz ten zbugowany.
No.
Tak?
Ogólnie, no teraz jestem ogólnie na tekstur packu Verteza. Bardzo fajny tekstur pack na 1.8.8. Ej, jak znajdziesz granit, to weź zbieraj.
Co zbiorę?
Granit.
Granit?
Tak, to jest 1.8.
Co to jest?
A nie, sorry, tutaj już jest wygenerowany świat. Dobra, ten świat może być na 1.7.
Widzę kogoś! Albo to ty po prostu.
To ja.
A to ty. Boże, jak ja dawno w to gówno nie grałem, nie?
O, i creepery nie wybuchają.
Nie?
Nie, jak już to się nadymają i zostają w tej postaci, to możesz łatwo dropić płytę z nich.
To weź ten.
Kuźwa.
Ała.
Co je pod kilo prowadzisz?
Węgiel.
Wungiel się nam przyda.
Ty, coś tu jest jeszcze.
No wiem.
No!
O kurwa, czemu mnie bijesz?
I tu jest coś takiego jak ten PvP time, że jak się wloguję, to ginę?
Chyba ja. Jest antylogout ogólnie. Czyli raczej jest.
Daj sobie, daj. Żelazo!
Cieszę się, a ma żelaznego seta.
Wow, aż jedno. O, cześć Creeper. Kolejne żelazo.
Kolejna.
Ja to mam farto do żelaza.
Kolejna. Kolejna. Kolejna.
A daj, zamknij się, miecz wyjść.
Ile masz, bo ja mam 7.
A! 6.
Ogólnie gdzieś tutaj jest opuszczona kopalnia.
I widzę dokładnie nic.
Oż, kurna. Pajok. Pająk mnie kurwa. Prędzej to był hardcore.
Masz w ogóle jakieś diaksy, czy nie?
Rzuciły się na... Nie, diaksów akurat nie mam. Mówię, ja mam tylko farto do żelaza. Z żelaza mogę robić wszystko, z diamentów nic. Z diamentów ani jednego nie znalazłem jeszcze.
I tak trochę w ogóle nic nie widzę, nie mogłem wziąć sobie drewna chociaż na pochodnie.
No wybacz, nie mam.
Co?
Nie mam.
Kurde, nie wiadomo, człowieka.
Czemu się do mnie tepasz cały czas?
Później. Ja już skończyłem całą książkę z robotami.
Dobrze. Gdzie jest baza?
Nie tu.
Czekaj chwilę. Tu muszę, tu drzwi zamknij.
Trochę słabo. Który masz level?
Nie wiem. Na chwilę wyszedłem, poczekaj.
A. Ale wiesz, że się na spawnie zrespisz.
Wiem. Znaczy od teraz.
No i to. Ci, co mają diamentowy set, to szacun. Już mam parę żelaza, to tam wiesz.
Ile tak żelaza potrzebujemy?
Nie wiem. Zależy na co.
Ogólnie, do tworzenia. Kowadeł. A no, żwir zbieraj.
No zgadzam. Poczekaj, na chwilę wyszedłem.
Później tobie dam żwir i ty będziesz mi stawiał żwir, a ja będę kopał, ok?
Zaraz podałem.
Bo potrzebujemy flint and steel. Flinta będziemy potrzebować. Bo mam ogólnie łuki, ale krucho ze strzałami jest.
Ty wiesz, że Dombras to jest miejscowość i gmina we Francji w regionie Lotyraniga w departamencie Moza. Według danych na rok 1990 gminę zamieszkiwało 145 osób, a gęstość zaludnienia wynosiła 13 osób na kilometr kwadratowy. No nieźle.
Czyli jesteś miastem.
Poczekaj, znowu. Mama? To jest Dombras. To jest Dombras.
O.
Którą w 1990 roku zamieszkiwało aż 145 osób, nie? Pozdro z podłogi! To dobre, nie?
No. O. Mało rzeczy. Ja na chwilę stopuję nagrywanie. To widzimy się po krótkiej przerwie. Więc witam was po przerwie.
Przecież ty robiłeś debilu przerwę.
Ja się tylko z ciebie nabijałem. Dobra.
Jesteś już?
Czekaj.
O. Jak jesteś, to weź się do mnie tepnij.
Poczekaj chwilę.
Jestem w bazie. O, pyk, pyk. Co by tu jeszcze?
Dobra, mam cię, kurwa. W polecanych cię mam, idiota, jak coś.
Spoko. Ale jaka cisza teraz. Ej, mam do ciebie zagadkę, co nie? Dokładnie nie zagadkę, tylko taką rozkminę.
Mhm.
Możesz raz powiedzieć tak i raz możesz powiedzieć nie. Okej?
Dobra, no ja wiem, jesteś gejem, nie, czy teraz kłamiesz tak?
No, czyli się przyznałeś. Nawet nie musiałem zadawać pytania.
Że tego nie znam. A ty wiesz, czemu święty Mikołaj nie może mieć dzieci?
Bo mu jaja odmarzły?
Słyszę? Bo spuszcza się do komina.
Tak. Ale moja teoria też jest dobra.
Wyjdę talerz odnieść.
Tomek i jego refleks szachisty. Oh, delay.
Dobra, jestem.
Spoko. Kurwa. Oh, delay. Let it snow, let it snow. O, Steama nie wyłączyłem. Nie pisać do mnie, kurwy.
Pogramy zaraz, odnieś.
Zaraz.
A...
Domu mógł zagrać.
Ej! Moje drzwi znikły.
Chwilę.
Ha. Poszedł jak święty Mikołaj.
Ja zapomniałam, na jakiej ulicy. Tomek? Na Grochowskiej miałem to.
Tak.
Teraz ja rzucam, pamiętaj, bo ty wczoraj ostatnim rzutem skończyłeś. Ja pokładam je.
Ja byłem na moim dworcu, Adaś.
No. A ja byłem tutaj na szans.
Zgrała połowę miejsc, to spoko.
Prawda?
Aha.
No i miałem już szansę przeczytać. Moje ulice. Tomek, ty siedziałeś tam, gdzie były moje domki, prawda?
Mhm. Nie.
Tak.
Na dworcu gdańskim byłem.
Ale nie, ty siedziałeś po tej stronie, gdzie były moje domki.
Aha.
Hopsa, moje karty.
Na WSD mi się teraz myli. Późna godzina już jest, nic nie widzę, jestem ślepy.
Moje hajsik biorę. 50, dyszka, jedyneczka.
Ble.
Ogólnie dostałem bana jeszcze w Metinie.
Mhm.
Znowu wykryli haks, których nie miałem.
Tomek, wiesz, że jest, wiesz, która?
Która?
Wiesz. Wiesz. 6, 6, 6. Która jest godzina?
15:51.
No i to jest... No.
Dobra, na chwilę z młodym pograć w Monopoly.
A Tomek, a chcesz znaleźć swoje rzeczy, są na łóżku,
Na razie.
Na razie.
Wpadnę za chwilę.
okej? Okej, Tomek?
Oh, delay. Z racji tego, że nagrywam we wtorek i coraz bliżej święta, więc życzę wam zdrowia, szczęścia i żeby ten czas wam miło upłynął. I to by było mniej więcej już na tyle w tym odcinku. Więc trzymajcie się i cześć. Był ze mną Tomek, którego już nie ma. Nie zdążył się pożegnać. A to chuj pierdzielony. Ale dobra, jeszcze z nim pewnie pogadam. Ja pójdę na Skyblocka. Nagram kolejny odcinek. No i tak wyjdzie, no. Co będę narzekał, skoro wszystko idzie dobrze. Prawie. Podkreślam, prawie.
Poza tym, że nie mam z kim pogadać, to wszystko dobrze. Więc jeszcze raz wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia i żeby ten czas miło upłynął. No. Co będę przedłużał, więc trzymajcie się i cześć!